Hej, cześć, witam ja Oes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Zagrajmy w Sonic Adventure dwa. I w dzisiejszym odcinku mamy walkę, zaczynamy od walki z Eggmanem i to jest w sumie też ostatni odcinek e, historii Herosów. E, dobra. E, właśnie tutaj nam zarzucił czymś grubym. E. O nie, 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 nie. Dobra, klatki, klatki nieśmiertelności. Mm, dobra. E, chodź tutaj. Dobra, pokonany. <laughs> Przynajmniej nie zginęliśmy. Dobra, to była akurat dosyć trudna walka, bo to nie było żadnych pierścieni, pamiętajcie. I dobra, to jest też ogólnie ostatni odcinek e, Herosów. Więc no, Out of Space Colony Ark, jak pewnie pamiętacie, to nas wystrzelił Eggman e, w kosmos i użyliśmy fałszywej kontroli, znaczy w sensie kontroli chaosu na fałszywym szmaragdzie chaosu. Dobra, co się tutaj odwala? Co się tutaj ode mnie Pawla? Jeus, Sonic.
Sonic! Whoa, I wasn't sure if I could pull that one off. Somehow I managed to use the Chaos Control. Chaos Control? Are you okay? I'm worried about Tails and Amy. I hate to ask, but could you help them? This is our last chance. I got it. Before the cannon fires, I'll slam dunk it in there.
Okej, Final Rush, ostatni poziom, taki nie wliczający się w tym, w, w ten, jakby to powiedzieć, no, jakichś bossów czy coś, no. Dobra. O, o. Uff, dobra. Ten poziom będzie chyba trudny, bo jak widzicie, e, wszystko tutaj jest pod nami, to jest e, ten, to jest przepaść, bo to jest po prostu przepaść, a znając mnie i moje techniki z w tym, w Sonic Adventure dwa, to jeżeli przejdę ten poziom już za pierwszym razem, to będzie coś, a za, jeżeli tylko dwoma razami, ten, o, właśnie, a za dwoma razami to już będzie cud. Ło! Wiedziałem. Wiedziałem. Kto stawia tam przeciwników? Dobra. Nieważne, troszeczkę sobie przerwy zrobiłem, więc jakkolwiek mogę sobie pozwolić na takie, yy, na takie, no, odchylenia. Dobra.
Mm. Dobra. Mm, dobra. W sumie wystarczyło tylko to zrobić i po sprawie. Mm. Dobra. Ale to muszę przyznać, naprawdę fajnie to wygląda. Lubię te takie kosmiczne poziomy. Chyba już o tym wspominałem, ale no Sonic i kosmos to coś, co w sumie do siebie pasuje jakkolwiek. O. One-upek. E, pierścionki. No, to jest fajny poziom, Oes, o czym ty gadasz? Więc to jest fajny poziom, mówię. Naprawdę tak wygląda jak taki serio, taki finalny, finalny poziom. E, czyli wiadomo, coś pokroju Death Egg i te sprawy. Dobra, tutaj nie zjeżdżamy, bo tam jest jak widać e, ten. E, ten, ślepa uliczka. A, nie chce mi się powtarzać e, pięć, ten, z pięćset razy tego poziomu. A i tak już raz powtarzam. Dobra, bum siakalaka. Mm. Dobra. Ło, dobra. Okej, checkpoincik. Nie! Bym wylądował w sumie tam, ale... A. Po nas. Dobra, never mind. I tak to jest w sumie finalny poziom, więc czego by tutaj yy, chcieć. Dobra, coś czuję, patrząc po tym, jak to przechodzę, to myślę, że jednak bym to powtórzył. Okej, mamy lekko mój poprawiony gameplay, w którym no teraz mi się lepiej tutaj poszczęści. Znaczy po prostu chciałem to nagrać jeszcze raz ze względu na to, iż no nie uważam, że mi jakkolwiek tutaj fajnie wyszło. Dobra. Tylko w sumie najgorszy, no ogólnie ten poziom jest trudny. O, w sensie, o, jak nie kontroluje się Sonika, to tak wychodzi. To tak wychodzi. Dobra. Mm, bum siakalaka. Dobra. I tak, grinding jest tutaj na tym poziomie ok. W sensie, fajnie, że dają tutaj główną rzecz, która zadebiutowała dopiero w tej grze. I to mi się podoba, ale come on, serio, te pionowe są tutaj najgorsze. Mm, okej. Dobra, mamy przynajmniej <laughs> lepszą tarczę.
Dobra. Siu, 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 siu. Mm. Fuck, fuck, fuck. Oh, dobra.
Try grinding up the steam bank water. It's
Mm. Dobra. Mm, dobra, ten moment w miarę pamiętam. Mm. I ta. Najgorsze jest w sumie ten. Najgorsze są, mówię, te pionowe, a te poziome są w miarę spoko. Git good takie w miarę. Dobra. Yy, spoko. O, ale w sumie mam dużo pierścieni. Więc łonapek mi wpadł. Hmm. Okej, kolejna me... Fuck, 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 fuck. Nie no, come on. Było tak fajnie. Ach, nawet nie... Dobra, mam tutaj save'a. Mm, save'a. Checkpoint. Mm. O, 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 dobra. Dobra, przeskoczyliśmy taki jeden, tylko taki ten. Mm. Dobra. Boom. Mam mało żyć. E, dobra. Chaosy zero wypadać. Dobrze, że mamy tutaj te takie blokady. <laughs> Mm. Dobra. Chyba dobrze idzie. Przynajmniej mam taką nadzieję. Okej, checkpoincik. Bo on mi wpadł, co nie? Uff. Dobra. Troszeczkę O S się nie stresuj, nie stresuj się, to tylko gra, yy, gra dla... W sumie dla, gra dla dzieci? No, coś w tym stylu. Dobra, polecimy sobie tą tutaj, tą poręczą. Ze względu na to, iż tam jest potem checkpoint, a nie jestem pewien, czy tamten zaznaczyłem. Dobra.
Okej, checkpoincik wleciał, więc jest sup-, super. Jest super. Bra! Dobra, jesteśmy blisko. Mm. Mm, dobra. Mm. Dobra. Aj, nie doskoczyłem. Chociaż chwila. Dobra. Hmm. Dobra, zasuwamy po tych poręczach, ale kiedy jest koniec poziomu? Kiedy jest koniec poziomu? Dobra, chyba jesteśmy blisko. Dobra, była ścinka, bałem się, że mi się wyłączy nagrywanie. Dobra. Co, środkowe? Tak, środkowe. Ła. Dobra, dosłownie mamy po-, ten powtórkę z, yy, City Escape. Dobra, dobra, proszę mnie tutaj nie bić, proszę mnie tutaj nie bić, proszę mnie tutaj nie bić. Mm. Yy, dobra, udało się. sześć minut, no nie dostaniemy tutaj za dobrej rangi. Ranga E! Fajnie się kończy nasza przygoda Herosów, bo tak, nie wiem, czy spominałem to, ale to jest no, ostatni, e, ostatni poziom bohaterów. I mamy final bossa tego poziomu. Final bossa. <laughs> Final bossa, final bossa też historii dobrych. Na zewnątrz kolonii Ark. E, czas do, do zagłady pięć minut. O, to nie, to nie dużo nam zostało.
You never cease to surprise me, Hedgehog. I thought that capsule you were in exploded in You know, what can I say? I die hard. You actually saved me, you know. It was a Chaos Emerald, wasn't it? There's no way you could have activated the Chaos Control using an emerald that's fake.
So, there's more than just looking like me. What are you anyway? Once again, I love adventure. I'm Sonic the Hedgehog. I see, but you know, I can't let you go. Your adventuring days are coming to an end.
O, jak takiej cutscenki nie będzie, znaczy rekreacji tej cutscenki nie będzie w tym. W Sonic Movie trzy, to ja... To ja nie wiem. To ja nie wiem. Okej, Shadow. Mm, dobra. O Boże. Ej, już, już mnie zabił? Dobra. Aha, dobra. Dobra. O nie. Mm, dobra, Shadow, Shadow, Shadow. Dobra. Hmm, jak go tutaj poko-, Mm. Dobra. Czyli co, jednak finalny boss nie taki łatwy? Okej, dobra, zraniliśmy go. Dobra. Fuck. Trafiam właśnie, zra-, właśnie ten. Właśnie zadaliśmy, właśnie zadałem, o. Pięknie, Shadow. Bez tej twojej tarczy to jesteś jednak taki fajny, fajny koleś i ogólnie. Dobra. Dobra, jeszcze tylko jeden cios. Dobra, co ja robię? Mm. Dobra, jeszcze... Hmm. Dobra, bo w sumie tutaj możemy używać też Light Speed Dasha i tak dalej, ale... No, czy mi się to opłaca? Mm.
Dobra. This is real. Dobra, rozwaliliśmy go. Trochę mi czasu zajęło, ale... Ech, udało się. Uratowaliśmy świat, jak zawsze. Okej, dobra. O nie, Eggman nie żyje.
Sonic, I did it! Awesome job, Tails. Sonic! Look outside.
Okej, ta scena jest bardzo cool. No i udało nam się. Jak zwykle uratowaliśmy świat. Co z tego, że to nie był wcale finalny boss i Shadow wcale nie jest do końca zły. Dobra, udało nam się. Przeszliśmy Sonic Adventure dwa drogę herosów. Więc no. E, czyli wiadomo, drogę Sonika, Tailsa, Knucklesa i tak dalej. Więc no, w następnym odcinku widzimy się w historii e, tych złych. Tych złych oczywiście wiadomo w nawiasie. I co tutaj dużo mówić, ale naprawdę lubię te poziomy. Są takie, e, ten, wholesome czy coś w tym rodzaju. No w każdym razie lubię je przechodzić. Poza poziomami Knucklesa, bo Tailsa jeszcze zniosę, ale Knucklesa... Oj, nie, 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 nie. Dobra, tutaj wam oczywiście pokażę wam napisy jak zwykle. I po napisach w sumie już się będziemy żegnać. Chociaż już mogę teraz się z wami pożegnać. I cóż, to by było ogólnie na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał i widzimy się w kolejnych. Elo, cześć i siemanko.
Long as the voice inside drives me to run and fight, it doesn't matter who is wrong and who is right. Well, I don't look back, I don't need to. Time won't wait, and I've got so much to do. Where do I stop now? It's all a blur, so unclear. Well, I don't know, but I can't be wrong.
It doesn't matter now what happens. I will never give up the fight. Long as the voice inside drives me to run and fight. Place all your bets on the one you think is right. Oh, it doesn't matter now what happens. I will never give up the fight. Long as the voice inside drives me to run and fight. It doesn't matter who is wrong or who is right. No, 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 no. It doesn't matter.
Eggman steals the research from a military base located on an island to the south. The military's top secret weapon, Shadow, sealed in the space colony Ark, the seven Chaos Emerald. When all of the keys have been collected, world conquest will be Sonic Adventure two, The Dark Side Story. Long live the Eggman Empire.